Mm, czołem. Pokażę Wam dzisiaj, jak e, zrobić e, zabezpieczenie do telefonu, na przykład nie wzór, nie PIN, nie kod, tylko po prostu e, kierunki, jakie chcecie. Na przykład, e, na przykład prawo, góra, dół, lewo. Nie wiem, pokażę Wam. Wchodzicie w ustawienia, szukacie dostępność i mm, szukacie w dostępności blokada kierunkami. Tutaj ja mam włączone, y, teraz wyłączę. I tutaj ja zrobiłem takie łatwe. I tutaj automatycznie Wam się wyłączyło. Teraz jak, y, jak chcecie, pierwszy raz robicie to, włączacie i ustawiacie, w którą stronę chcecie mieć kierunek. Ja sobie ustawię taki, jaki miałem wcześniej, czyli góra, dół, prawo, lewo. Kontynuuj, jeszcze potwierdzamy. I tak. Yy, tutaj wybierze, wybieracie zapasowy PIN. Na przykład po trzech razach, jak y, zapomnicie y, swojego hasła do mm, swojego wzoru, który zrobiliście, to wpisujecie s- y, ten swój PIN. Y, musicie jakiś łatwy wymyślić, żebyście mogli go pamiętać. Y, a jak go zapomnicie, to no niestety nie da się nic zrobić, więc zróbcie taki PIN, jak, żebyście pamiętali. Mm, I tak, bierzecie sobie jakiś łatwy. Ja sobie wezmę na przykład jakiś prosty, na przykład. OK, i jeszcze raz go potwierdzacie. Y, I teraz wy, wybieracie, mm, czy chcecie pokazywać zawartość, czy chcecie ukrywać zawartość, czy nie, żeby nie było powiadomień. Ja sobie wezmę, żeby mi y, ten y, pokazywał, albo nie. Wezmę sobie mm, nie pokazuj powiadomień. Gotowe. No i w tej chwili macie y, zrobione to wszystko. Y, I, no i z mojej strony to byłoby na tyle, więc dzięki za oglądanie. Jeżeli film Wam się spodobał, nie zapomnijcie o łapce w górze, w górę, a jeśli, albo jak jesteś nowy na kanale, to zostaw subskrypcję. Dzięki, na razie.